Siemanko, z tej strony Śpioch B i w dzisiejszym odcinku nagrywamy challenge na jednej linii. Będziemy grać tylko dla legend, dla dwóch graczy. I jeśli będzie coś, to będziemy robić challenge na jednej linii. Więc jeśli trafi mi się taki na przykład Legendary Laser Dash, to będzie bardzo ciężko. A i na samym końcu będzie opening dwóch pakietów Stumble. Więc oglądajcie do końca, a ja już nie przedłużam i zapraszam do odcinka. O nie, najgorsze się stało. Jest laser Legendary Dash. No i teraz muszę być na tej linii przez całą grę. Będzie bardzo ciężko. Ja wstaję, że ja odpadnę szybko. Teraz muszę sejwować, bo nawet nie umiem nic zrobić. No i jak ja mam tak to przejść? Te co jest? Wygrałem. Niemożliwe. Dobra, ja was zapraszam do następnej gry. Dobra, więc jest Legendary Block Dash. To już jest lepsze niż Legendary Laser Dash. Ale też myślę, że będzie trochę ciężko. Tu mam łatwo. Ten is chyba jest dobry, jak zasejwował. To zasejwował, no to... Nie, to sejwowanie nie jest takie łatwe. Znaczy takie trudne. Bo ja już na przykład... Ja umiem sejwować, widzieliście przecież, jak oglądaliście shortsa, to wiecie, że ja umiem sejwować. O, i odpadłem. A, ja nie umiem grać, tak dobrze grać, to ja nie gram. To nie jest Block Dash, my zrobimy challenge na jednej linii z wagonikach. No, myślę, że to będzie dosyć łatwe. Chyba że przeciwnik zrobi coś takiego. Nie trafiłem go. I mamy problem, bo on ma piochę i ja mam piochę. Dobra, uciekł, uciekł. O, spokojnie. Ale ja do niego polecę i... Nie wiem, znów się nie udało. Nie. Takich słabych graczy to ja nigdy nie widziałem. Dobra, teraz dla odmiany zagramy w potknięcie świętego Patryka. Tu jest Block Dash Teams, a później Block Dash Legendary. Dobra, jesteśmy już w grze. Najpierw jest Block Dash Teams. No więc lecimy. Dobra, zasejwujemy sobie tak dla beki sobie zasejwujemy. O nie, no jakiś typ mnie zemotkował, no karma na mnie wróciła. A to jeszcze był z mojej drużyny, jak on mógł? O co za... nie wiem. A! Sejwujemy, sejwik. Pam, do laserów. O i zepchnęło mnie, no się, ja cię kręcę. Dobra, jest Legendary Block Dash. To jest finał. No ogólnie ja się stresuję, a nie. Może się pojawić odcinek, nie wiem, może nawet może się pojawić odcinek, kiedy będę wbijał platyny na rankingówkach, tylko coś dzisiaj rankingówki średnio działają i nie umiałem dzisiaj zagrać w ogóle w rankingówki. Cały czas mnie wyrzucało, zagrałem dwie gry. No, a tak to nic nie grałem, bo tak cały czas wyrzuca. Wow! Mnie prawie ten wywalił do laserów. Widzisz? Oni się to strasznie emotkują. Trzeba uważać, no widzicie to? Zresztą oni się cały czas emotkują, to jest bardzo straszne. Dobra, jak oni emotkują, to ja też emotkuję. Bo będę próbował przynajmniej, bo ja nie jestem dobry w emotkowaniu graczy. O, on będzie musiał sejwować, to ja go wepchnę. On nie zasejwuje. Nie zasejwował. On po prostu nie umie sejwować. To nie tak, że ja go zepchnąłem do laserów, tylko on po prostu nie umie sejwować. Odpadł! Jest! Wygraliśmy to! I zobaczmy, zobaczmy. Jest, udało się. Czas na unboxing. Robimy unboxing dwóch pakietów Stumble. Załączamy. Pierwszy pakiet. Błagam, coś dobrego. Jak ja to otwieram, to zawsze jakieś tragiczne rzeczy. No rzecz, no ja nie mogę, no co to się stanęło się? To nic. Plikacik. Dobra. Błagam, paczuszko, nie zawiedź mnie. O, jakiś Armored Stumble. Zobaczmy go. Zobaczmy tego skina. Nie, on był rzadki, co nie? O, tak on wygląda. Nie wiem, według was jest fajny czy nie? Napiszcie w komentarzach. Dobra, ostatnia gra to będzie Skyslide. Załączamy. Dobra, jesteśmy już na Skyslide'zie. Ogólnie tu nie wiem, czemu tu są sami boci. Coś jest zbagowane, ale to nawet lepiej dla mnie. O, to nie jest bot, to na pewno nie jest bot. I to też no nie jest bot. O nie, <laughs> sklikłem złą emotkę, ja nie mogę. O nie, to źle świadczy, bo nie możemy, bo możemy to przegrać. Co jest? O nie, jak on jest taki dobry. Co jest? Czemu się mi to nie otworzyło? Ten gości ma cheaty. Przelatywać jeszcze przez jedno, a on tego nie musiał przelatywać. Ej, nie, on co on tu robi? Ej, co jest? Jestem pierwszy chyba. Ej, co jest?
O nie! O nie, on mnie wyprzedzi teraz. Nie uderzyłem go nawet piąchą. Nie, on jest pierwszy. Na pewno już nie będę pierwszy. Musiałby się tam wywalić, a tam się nie da wywalić, po prostu się nie da. O nie. No i odpadłem. No. Możecie dać łapkę i suba, jeśli wam się spodobał ten film. A jeśli nie, to zostawcie chociaż łapkę. Bo strasznie nas to wspiera, a my mamy wielką motywację. Więc jeśli jesteście w stanie, to zasubskrybujcie, dajcie lajka, skomentujcie, napiszcie ciasteczko w komentarzach, to wam przypnę serduszko. Dobra, więc to by było na tyle. No i cześć!